Witam Was bardzo serdecznie. Jak widzieliście na poprzednim filmiku, moje zakupy zakończyły się fiaskiem. Jedyną rzeczą, z której jestem zadowolona, to był zakup kolczyków. Pokażę Wam teraz, jak one wyglądają w uszach, bo mam je dziś na sobie. I myślę, że te kolczyki będą świetnie wyglądały do e, tak krótkich włosów, półdługich, jak i długich. Świetnie się prezentują, były niedrogie, kosztowały dwadzieścia złotych i można je było e, kupić e, w H and M. I myślę, że jeszcze nadal są, więc jeśli jesteście takimi sroczkami jak ja, które uwielbiają błyskotki w uszach, to polecam Wam te kolczyki, bo naprawdę wyglądają odjazdowo. Tamte zakupy zakończyły się fiaskiem, ale inne zakupy zakończyły się pełnym sukcesem. Pamiętacie mój filmik, gdzie prezentowałam zestawy, które kupiłam z myślą o tym, że zabiorę je na wycieczkę. Wtedy też Wam wspomniałam, że do tych zestawów muszę sobie dokupić buty, bo nie mam takich butów, które by się nadawały na długotrwałe chodzenie, wielogodzinne i postanowiłam, że takie zakupy sobie, że takie buty sobie kupię. Wy pod tym filmikiem napisaliście mnóstwo komentarzy, polecaliście mi mnóstwo firm, z jakich mogłabym takich butów kupić. I nie ukrywam, że właśnie wykorzystałam te Wasze komentarze do kupienia i do wybrania sobie modelu buta, który zabiorę ze sobą do Włoch. Nie ukrywam, że zakup obuwia w moim wykonaniu wcale nie jest łatwy, bo kupienie dobrych butów na moje, moje stopy, gdzie na jednej stopie jest niewielki haluks, a na drugiej stopie jest sztywny paluch i u podstawy tego palucha są osteofity, które nabudowały taką szeroką kość i to powoduje niesamowity ból podczas chodzenia. Ja funkcjonuję tylko na zastrzykach sterydowych i, i nie wiem, czy nie będę musiała się poddać operacji, ale kupienie butów, które w tym miejscu, czyli w śródstopiu, są na tyle szerokie, nie ma tam przeszyć takich, które by dotykały tego mojego dużego palucha i powodowały dodatkowy ból, no to uwierzcie mi, że odwiedziłam mnóstwo sklepów i przymierzyłam naprawdę kilkadziesiąt par butów. Ale udało się kupić buty, z których jestem zadowolona. Kupiłam dwie pary, ale dodatkowo szukając tych butów kupiłam sobie też, pokażę Wam jakie, bo ja właściwie nie mam jasnych, białych Butów krytych na taką porę, powiedzmy, chłodniejszą czy, czy bardziej deszczową, ale wciąż wiosenno-letnią. Więc pokażę Wam taką pierwszą parę butów, którą kupiłam. To są buty z Gropa. One kosztowały sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc nie były wcale drogie, a wydaje mi się, że wyglądają bardzo, bardzo ładnie. Tak prezentuje się pudełko, szare, bardzo ładne. Mnie się bardzo podobają szare opakowania, takie blisko natury. Bardzo ładnie to pudełko wygląda. I pokażę Wam teraz, jak wygląda ten but. To jest biały but, ale taki dość kolorowy, z wrzosowymi sznurówkami, z morelowymi wstawkami. Tutaj też jest morelowa wstawka i wrzosowe tylko obicie tutaj tej piętki. A tu dodatkowo są takie piękne, blado-zielone, mogę powiedzieć nawet limonkowe z jednej i z drugiej strony przebarwienia. Ten czubek buta też jest właśnie taki morelowy. Bardzo mi się ten but podoba. Jest naprawdę miękki. Tu jest szeroki w tym miejscu. Te przeszycia, które tutaj są przy tych sznurówkach, nie uwierają mnie. Tu z jednej, z drugiej strony są bardzo miękkie. Ponadto są naprawdę lekkie, więc bardzo jestem zadowolona z tych butów. Mają taką dość wyższą tą podeszwę. Myślę, że w tych butach będzie mi się dobrze chodzić. Na wycieczkę ich nie zabiorę, bo myślę, że nie ma takiej potrzeby, chociaż bardzo, bardzo mi się podobają. Ciekawa jestem, co Wy sądzicie o tej firmie i o tego typu obuwiu. To jest ym, pierwsza para, którą sobie kupiłam i tak jak mówiłam, przy okazji szukania tych butów kupiłam właśnie te. Kolejne buty to są tenisówki. Tenisówki kupiłam z Big Stara i te tenisówki też są w granicach stu sześćdziesięciu złotych. Też pudełko, które mi się podoba, bo jest właśnie w takim kolorze bardzo naturalnym. Tenisówki są białe. I jeśli chodzi o tenisówki, to naprawdę przymierzyłam tenisówek mnóstwo. I kupienie tenisówek, które by pasowały na moją stopę, naprawdę jest trudne. Ja wzięłam taki model, zaraz Wam tutaj pokażę, tylko tą metkę wrzucę do środka. To jest model, który ma takie wycięcie. I tutaj ma taką kropkowaną, kropeczki takie wycięte na całej, na całej powierzchni. Jedynie z przodu tu ma e, oczywiście ten nosek, tak jak wszystkie właściwie trampki z Big Stara, e, zakończone takim jakby gumowym wzmacniaczem. E, ponieważ ten tenisówek w tym miejscu jest szeroki, a moje śródstopie znajduje się tutaj, więc nie uwiera mnie tutaj ten but w żaden sposób. Dodatkowo jest bardzo miękki i lekki. Dlatego go też wybrałam, chociaż szukałam takiego bardziej materiałowego. Ale niestety te tenisówki tu były zbyt wąskie. Ja po prostu ubierając ten but na stopę, ja wiedziałam, że po prostu w tym bucie kroka nie zrobię, bo już w momencie, kiedy go tylko ubrałam, nawet go nie sznurowałam, już czułam ból. Ból, który naprawdę nasila się z każdym krokiem. Więc wybrałam te. Te spra- nie sprawiają mi naprawdę bólu, są fajne, miękkie i tu są dość szerokie i to ten nosek znajduje się troszeczkę wyżej niż moje śródstopie. Więc ten model zabiorę ze sobą do Włoch i myślę, że mają taką dość dużą, wysoką tą podeszwę, mają tu też taki fajny traper. Myślę, że będzie fajnie trzymał się podłoża i będzie dobrze służył mi na wycieczce, a mało tego, uważam, że będzie świetnie pasował do tych moich stylówek, które sobie wymyśliłam na wycieczkę do Włoch. To jest druga para, jestem bardzo zadowolona. Ja obuwie, które kupuję dla siebie, noszę rozmiar trzydzieści dziewięć i ten rozmiar jest dla mnie odpowiedni. Chociaż czasem zdarza się z różnych firm, bo wiecie, że te rozmiarówki są bardzo różne. Czasem zdarza się również kupić na przykład trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, dwie trzecie, bo też takie rozmiarówki są, ale te obydwie pary są w rozmiarze trzydzieści dziewięć. Kolejne buty, jakie kupiłam, to tak jak Wam już mówię, to są buty z Waszego polecenia. Polecaliście najczęściej właśnie tą firmę. To jest firma Rieker. Spójrzcie, ma biało-czerwone opakowanie i te buty są już droższe. To są sandałki i one kosztują dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale jeśli chodzi o buty ze skóry, no to niestety trzeba za takie buty dać troszeczkę drożej, żeby te buty nam służyły. Ja wybrałam sandałki w kolorze beżowym, takie zbliżone do koloru stopy, żeby wydłużyły też tą stopę i żeby pasowały do wszystkiego, co ubiorę.
Te buty prezentują się tak. To są sandałki. One mają tutaj taką właśnie też troszeczkę wyższą tą podeszwę. Mają też taki fajny tutaj traper i myślę, że nie będą się ślizgać, tak jak mówiliście, na tych, e, e, na tych, tych wyślizganych chodnikach. E, mają dodatkowo tutaj rzep i tu rzep. To są gumki, ale nie zbyt się rozciągają. One tylko utrzymują w odpowiedniej pozycji stopę. Cały ten środek jest ze skóry. Jest fajnie wyprofilowany, jest miękki. Jak się włoży do, do tego sandałka stopę, pięknie przytrzymują te paseczki całą stopę. Stopa jest stabilna, miękka, fajnie, miękko się chodzi, nie czuje się tego podłoża, więc myślę, że będą przewiewne i świetnie będą nadawać się właśnie na takie wielogodzinne chodzenie po Włoszech. Więc dzięki Wam, dzięki Waszym poleceniom, Waszym komentarzom kupiłam sobie te buty. Jestem niesamowicie zadowolona z tych zakupów, bo zakup butów to nie jest prosta sprawa. Tak jak mówię, jeśli ktoś ma problematyczne stopy, to pomimo olbrzymiego wyboru obuwia nie jest łatwo kupić dobre buty. Takie, które by leżały dobrze na stopie, które, które by nie obcierały, w których można by chodzić. Także myślę, że buty, które sobie kupiłam, będą mi służyć przez długi czas, nie tylko na wycieczce, ale również przez, myślę, że nawet kilka lat. To wszystko będzie zależało od tego, jak często będę w tych butach i jak długo będę chodzić, ale jestem zadowolona i jestem szczęśliwa, że, że już mam ten zakup za sobą. A kupiłam te buty też wcześniej, dlatego, że no muszę zacząć w tych butach chodzić. Nie chcę tych butów nierozchodzonych zabrać do Włoch. Muszę zobaczyć, jak będzie się w nich chodziło i dopiero takie buty zabiorę na wycieczkę, jak będę miała pewność, że w tych butach chodzi mi się wygodnie. Bo ubrać buty na stopę to jest zupełnie co innego, a pochodzić w tych butach przez godzinę, dwie lub trzy, no to już zupełnie inna bajka. I sami wiecie, że czasem dopiero chodzenie sprawia, że możemy ocenić, czy to był właściwy wybór i czy to był dobry zakup. Więc cieszę się, że te zakupy mam już za sobą i mogę powiedzieć, że jeszcze brakuje mi tylko czapeczki z daszkiem, drobnych takich rzeczy i będę się mogła pod koniec czerwca pakować na wycieczkę. Więc bardzo dziękuję Wam za te podpowiadajki, za te komentarze.
Ja bardzo często korzystam i chociaż niekiedy wydaje Wam się, że ja tylko czytam, odpisuję, a, a nie, nie korzystam, to niekiedy jak coś potrzebuję zrobić, jakiś zakup, to wracam do komentarzy, bo pamiętam, że w którymś tam filmiku jakaś miła dziewczyna napisała mi komentarz, coś tam zasugerowała i ja chcę to wypróbować, bo czasem takie podpowiedzi, ja nie jestem ekspertem w wielu dziedzinach i korzystam też z wielu różnych podpowiedzi, bo wiadomo, że pewne rzeczy trzeba wypróbować, a można powiedzieć, że wszystkie nawet rzeczy trzeba wypróbować na sobie i dopiero wtedy wiemy, czy to odpowiada nam, bo to, co odpowiada innym, niekoniecznie musi odpowiadać nam. Także cieszę się i dziękuję Wam bardzo za komentarze. Jestem ciekawa, czy podobają Wam się moje wybory i co sądzicie o moich zakupach. Kochani, dziękuję Wam pięknie za uwagę. Przypominam, jak pod każdym moim filmikiem, że w połowie lipca organizuję spotkanie dla wszystkich dziewczyn, myślę, że i chłopaków, chociaż nie wydaje mi się, żeby na moim kanale byli panowie, ale dla wszystkich, dla tych, którzy mnie subskrybują, jak i nie subskrybują, a mieliby ochotę przyjść na takie spotkanie, zapraszam w połowie lipca do Katowic. Dokładną datę i miejsce podam później, ale zapraszam moją YouTube'ową rodzinę do tego, żebyśmy się mogli poznać osobiście. Ja wiem, że mogą przyjechać na to spotkanie osoby, które mieszkają w pobliżu Katowic. Ale jeśli ktoś na przykład będzie tu blisko, u rodziny albo u jakichś znajomych i będzie miał ochotę się spotkać, to będę bardzo zadowolona, bo bardzo chcę poznać Was osobiście, bo znam Was tylko z ników, z imion, a miło mi będzie poznać cudowne dziewczyny, które tworzą taki piękny świat YouTube, taki piękny świat Uli Gaduli, wszystkich moich cudownych widzek. Kochani, za dziś Wam bardzo dziękuję i jeśli jest, macie życzenie i ochotę, bardzo proszę o łapkę w górę, zachęcam Was do komentarzy. No i oczywiście, jeśli ktoś nie subskrybuje mojego kanału, a miałby ochotę, to zachęcam. Kochani, dziękuję pięknie, widzimy się w kolejnym filmiku. Do widzenia!